Mordeczki, ja dzisiaj jak Lord. Robson prowadzi furę, ja kawka, tylny rząd, stoliczek.
Wiadomo, ja jeździć. Kierowca może być tylko jeden.
Co może być?
Tylko jeden i to dobry.
To znaczy ja powinienem kierować.
Tak.
Mordeczki, jedziemy właśnie sobie do... Gdzie my jedziemy?
Siedlce.
Do Siedlec na Puchar Świata w trójboju siłowym. Będzie tam startował nasz trener i koleżka z klubu Dragona, Wojtek Piela. Kurwa, wjechaliśmy na stację benzynową i normalnie aż krew mnie zalewa. Zobaczcie sami, jaka jest cena paliwa.
To mówię, wezmę na drogę.
A Busidło niestety lubi pić, bo lubi też dobrze jeździć. A więc co, tak jak mówiłem, Siedlce, jeszcze mamy z 30 km, tankujemy furę i widzimy się za chwileczkę już z hali, gdzie odbywają się zawody trójboju siłowego, czyli przysiad, wyciskanie na klatkę oraz martwy ciąg.
Ta wskazówka hit, o tą blokadę, tak.
Podobnież będą rekordy, dlatego będzie ciekawie. Us!
2 metry ma ten.
Fryz poprawiamy, bo zaczynamy materiał. Siemaneczko, siemaneczko. Jesteśmy w Siedlcach na Pucharze Świata Trójboju Siłowego. Tak jak widzicie za nami teraz konkurencja jest martwego ciągu. Impreza bardzo duża, około 400 zawodników z całego świata przyjechało do Siedlec. Chyba dobrze, Siedlce się odmienia. Na pierwszy rzut oka profesjonalnie wszystko zrobione. Fajnie to wygląda na pierwszy rzut oka. Ciężko mi cokolwiek więcej powiedzieć na temat tej imprezy, ponieważ w sportach siłowych nie bardzo tak siedzę jak w sportach walki, ale w każdym razie wiem, że trójbój siłowy, te zawody opierają się na trzech konkurencjach. Konkurencja przysiadu, wyciskania na klatkę piersiową oraz trzecia konkurencja martwego ciągu. Za chwileczkę będziemy mogli zobaczyć, jak wyglądają takie zawody od środka. Pochodzimy, zajrzymy tu, tam i zobaczymy, jak dźwigają jedni z najsilniejszych ludzi na świecie. Os.
Dzisiaj widzicie tam na przybliżeniu Łukasza Klugiewicza. Łukasz ma lat, kurde.
15!
Nie pamiętam. 26? Chyba coś koło tego. Mogą się dzisiaj przysiady koło 400 kg zakręcić. Może nawet i 400. Duży chłop. Prawidłowo wykonany martwy ciąg.
Jakimi konkurencjami zaczynamy zawsze trójbój? Od czego, jakie ćwiczenie jest pierwsze?
Najcięższe, czyli przysiady, drugi jest bench press, czyli wyciskanie i trzeci martwy ciąg. I zawsze na każdych zawodach jest tak samo.
Okej, dobra, teraz widziałem, wy się szykujecie do martwego ciągu, czyli do ostatniej konkurencji, ale widzę, że tu chyba cięższa kategoria szykuje się do siadów, czyli oni od początku wszyscy zaczynają teraz?
Tak. Tak, od początku. Wiadomo, no bo jakby to wszystkie kategorie naraz, to by było 100 osób, jak jedna by zrobiła, no to potrzeba za długo. Więc jest to fajnie podzielone, że 100, 110, potem jest 125, plus 125, znaczy do 140 i dopiero najcięższe.
One shot for the kill, the breeze come freeze up, straight dropping the chills. I'm talking taking over pieces and shares, a bomb break sky high. Check the movement is here, yeah. Yeah. It's one up, one shot, now the future is yours. Go! I'm turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. The memories spark and motivate and make the industry shake. We put the bars in the breaks. I'm talking one chance at best, yes.
Udało się.
Painting pictures for the culture, keep the brushes fresh. Flip the cover with the drummer, passion never rests. Freedom is our teacher under pressure, now we blessed. See, I was so goes for the go. It's one art, one shot, now the future is yours.
W sumie to się nie udało, tylko zrobiłem to, co miałem zrobić.
Yeah.
Bez kontuzji, wszystko w porządku?
Tak, przechodzimy do drugiej konkurencji, bench press. No. Ile rolnik?
200, ale nie, ile teraz zaliczyłeś? 2,8. O, tak wygląda noga po takim wiązaniu. Lekkim.
Spalili ta kurwa za.
Temperatura na sali nie pomaga. Teraz mamy wyciskanie na ławce, czyli bench press. Moja najsłabsza konkurencja, no ale zobaczymy. Rozgrzewka poszła dobrze. Zaczniemy sobie od 190 kg.
Ile?
Mamy 3 próby, także wszystko przed nami. Już zaczęło.
A przysiad, jak poszedł przysiad?
Przysiad, pierwsze podejście 305 zaliczone. Drugie podejście 315, lekko poleciałem na pięty, ale tutaj obsługa bardzo dobrze zareagowała, od razu mnie złapali. Pewnie też widzieliście, jak tutaj nagrywałeś, że jest ta obsługa i dobrze reaguje. Oraz sprzęt taki asekuracyjny. I trzecie podejście 315 kg, dosyć pewnie zaliczone, już bez błędów. Trochę niedosyt, ale no, na tym polega trójbój, że liczy się cała suma tych kilogramów i trzeba do tego podchodzić strategicznie, a nie wystrzelać się w jednej konkurencji.
112 Smolarkiewicz. 180. A następnie Wojciech Piela. Podejście niezaliczone.
Czekałem na komendę. Zapomniałem, głupi błąd, zapomniałem o komendzie start.
Szymon Pugacewicz.
Ręce wyprostowane, dopiero dostaję komendę, jest press, no trudno.
Ale czułeś, że weźmiesz to przy następnej próbie?
No tak, no lekkie było w rękach, kurwa, taki głupi błąd. Łapka jest wrażliwa, daj 7,5. Czy piątkę? 195. 195 wyżej. No. Szkoda, że stracony błąd taki, nie? Możesz przynieść. Głupi błąd i teraz trzeba podchodzić strategicznie już do tego trzeciego podejścia, żeby było po prostu wyższe.
Próba nieudana.
Już, żeby było po prostu wyższe, a już nie można zaryzykować, bo zawsze to pierwsze podejście jest takie, żeby zaliczyć 100%, drugie jest takie też pewne, a trzecia to już jest, idziesz na całość.
Szymon Pagacewicz, 200 kg.
No i niestety mi to uciekło.
Zaliczył 185, a już teraz również ma zaliczone w drugim podejściu 185 kg.
3, 4. Moja?
I poszło, sędziowie zaliczają, brawo!
Ale.
195 zaliczone.
Jak tam, Wojciechu, zadowolony z siebie?
Tak, no jest okej, jest okej.
Czyli zaliczone, następny podjazd pod jaki ciężar?
10 kg.
Jeszcze został złożony protest, zobaczymy, czy to sędziowie rozpatrzą pozytywnie, bo nie dostałem komendy start, więc teoretycznie mogłem zrobić przed podejściem co chcę.
Nieudana próba, 190 zaliczył Szymon Pugacewicz.
Więc zobaczymy, czy sędziowie uznają protest. Jeżeli uznają protest, to mam dodatkowe podejście teraz jeszcze. A jeżeli nie, to ciągi.
A już teraz 207,5.
Ale pod 195 kg, tak?
Nie, pod 200 zaryzykuję.
Do ciężaru
Jednak się udało, jest podejście.
podejście to jest właściwie jako trzecie, ponieważ jedna jest. Idzie, idzie. Tak jest. To było wyliczone bardzo dokładnie.
O, dzięki.
Podejście zaliczone, gratulujemy.
No.
197,5.
No. Okazuje się, że trzeba się kłócić w życiu do końca. Jakbym się słuchał, to bym miał większego.
Czyli wyciskanie na klatkę z nami, co teraz przed nami jeszcze?
Ciągi. Grupa do 100 kg, mamy 30-40 minut przerwy i zaczynamy ciągi, ostatnią konkurencję. Na ciągach będzie najciekawiej, bo zacznie się liczenie, kalkulowanie, ile brakuje do podium, medale, więc tu będzie trzeba iść na całość.
Od jakiego zaczynamy ciężar?
270.
270.
270, tak.
Agnieszka, kiedy ty startujesz?
Z rolnikiem.
No tu już łapówka przygotowana dla sędziów. Łapówka dla sędziów. 200 to ja mogę podtrzymać w ręce, a nie na ławce.
Przybliżyć, oddać. Marcin, jak ci się podobają zawody trójboju?
Bardzo mi się podobają.
A jak ci się podoba Agnieszka?
W trójboju.
A w trójboju dzisiaj będzie wieczornym. Marcin, powiedz coś za nie. Marcin! Marcin!
Bardzo mi się podoba.
Następnie przygotowuje się
Wojciech.
Magnezja wpłynie.
A myślałem, że to jakaś magiczna maść.
Jeszcze raz?
Myślałem, że to jakaś magiczna maść.
Nie, magnezja wpłynie. Fajne na siłowniach, bo przynajmniej się... No trochę za dużo dałem, przynajmniej się nie sypie z tego i się nie brudzi siłowni. Rozciera się. Trochę wiatru.
I 10 kilo do przodu.
No na pewno, bez tego to się nie da dźwigać.
Martwy ciąg, jaki wynik dzisiaj zrobisz?
Rozpoczynamy 270, a liczę na takie 290, żeby było. Zobaczymy. Przede wszystkim nie możemy używać żadnych pasek, haków, nic z tych rzeczy. Możemy łapać albo tak zwanym zamkiem, nachwytem lub przechwytem. Ważne, żeby utrzymać, ale nie ma żadnego pomagania. Kolejną sprawą też jest, jak widzicie, że zmieniłem strój. Obowiązkowe są getry pod kolano oraz obuwie. Dlaczego płaskie? No bo po prostu jeżeli mamy płaskie obuwie, to nas nigdzie nie chwieje, a jeżeli mamy buty z podwyższeniem, to może nas chwiać do przodu. Dlatego właśnie płaskie obuwie, a getry po to, bo zawodnicy często ciągną po piszczelach i po prostu no jest normalnie najzwyczajniej w świecie krew na sztandze i żeby to była taka, powiedzmy, higiena. Dlatego są getry, no.
Wojciechu, nie chcę nic mówić, ale takie buty to ja mam do pływania, jak wychodzę do wody.
To nie moje buty, to są rolnika, on mi pożyczył z Chorwacji, on w nich pływa na Chorwacji.
Pod ile podchodzimy?
270, tyle co Wojtek Piela, on też jest cienki w tej konkurencji.
Dobra, powodzonka.
A nie, to Wojtkowi trzeba życzyć powodzenia, mi nie. Ja podniosę.
Dobra.
Ja podniosę.
Ale tobie też życzę.
Ja podniosę, on nie wie.
Wojciech Piela. Podejście zaliczone. 270 zostaje w dalszym ciągu.
Uj, robimy 285 i albo później, albo nie.
Sport to zdrowie.
Będziesz musiał najebać magnezji, chuj, jak boli, to napierdalasz.
Odpuszczasz start, czy wychodzisz dalej? Wychodzę, nie ma opcji.
Podejście zaliczone. Wojciech Piela.
Kurwa.
A niestety próba nieudana. A już teraz przygotowuje się Przemysław Romana.
Nawet go wziąłem, że nie zrobił. 80.
280 zaliczone, czy dopiero będę podjeżdżał?
Szymon Pugacewicz.
Już zaliczone.
Zaliczone, a po ile idziemy teraz?
Czekam na zawodnika, bo podał 305 i ryzykuję wszystko. Jeżeli tego nie podniesie, to wygrałem. To jest taka...
285.
Czyli mamy podium.
Podium na pewno już.
O kurwa, ale będzie balecik, podium jest, dobrze jest.
W najgorszym wypadku drugie miejsce. Drugie miejsce.
Dobra, dlatego trzymamy kciuki cały czas za Wojtka. Pamiętajcie, sub, łapa w górę, komentarz, ile Wojtek dźwignie na martwym, bo jeszcze nie wiecie, jaki będzie maks Wojtka.
Temu trzeba oddać.
No i grupa
No.
No i podium jest.
siódma.
Pierwsze miejsce.
Bardzo dobrze, z rekordem.
Grupa szósta i grupa siódma.
Rekordu w sumie to...
No oczywiście najpierw grupa szósta,
Nie, na ciągu zrobiłem rekord, bo oficjalnie miałem... Nie, dobra, bez rekordu. 285 mam zaliczone.
no i później grupa siódma.
Suma, jaka była dzisiaj?
792,5.
Zajebisty wynik, gratulujemy, 110 kg do 110 kg. Kategoria zamknięta, Wojciech Piela, pierwsze miejsce, Puchar Świata, martwy ciąg, przysiad, wyciskanie na klatkę.
I wyciskanie.
Jeszcze pytanie, czy koleżanka myśli, że przysiady robi?
Robi, robi, bo startuje.
Robi przysiady? No właśnie.
I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it, run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my
Słuchajcie, to było na tyle, jeżeli chodzi o Puchar Świata w trójboju siłowym w Siedlcach. My już kończymy imprezę, przypominam, Wojciech Piela zdobywa Puchar Świata w kategorii do 110 kg. Fajnie, że przyjechaliśmy, że mogliśmy zobaczyć, jak wygląda od środka taki Puchar Świata, jak zawodnicy startują, jak się rozgrzewają, jak przeżywają te zawody. I mam nadzieję, że materiał Wam się podobał.
A następnie przygotowuje się
Subskrybujcie kanał, dajcie łapę w górę, wjeżdżajcie na mojego Instagrama i piszcie w komentarzach, gdzie ewentualnie chcielibyście zobaczyć nas w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę. Os!